Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Nadaję bardzo późno w nocy, bo wczorajszy dzień nie był najłatwiejszy. Spędziłem praktycznie cały dzień w łóżku albo you know, coś mi zaszkodziło i tak minęło troszeczkę czasu. Mówię teraz cicho, bo jest chyba trzecia trzydzieści rano. Niedawno się budziłem po całej krótkiej nocy spania. Ten odcinek nie ma żadnego głównego motywu. Chciałem się sobą podzielić. Chciałem też pokazać, bo to chyba istotna rzecz, że każdy ma gorszy dzień. I też mam małą prośbę. Jeżeli oglądasz tego vloga już od jakiegoś czasu, bo już jesteśmy ponad trzydzieści dni online, to daj znać, które odcinki sprawiają Ci najwięcej wartości i które Ci się najbardziej podobają, do których najczęściej wracasz. Będzie mi bardzo miło, bo to mi pozwoli tworzyć jeszcze lepsze rzeczy dla Ciebie. Tym samym dziękuję za obejrzenie najkrótszego odcinka MiroBurn Vloga w historii i wybacz, że jest w takiej formie, natomiast nie dam rady. Dzięki. Pa.